Patrzcie, co za kurwa goni mnie, bo kurwa nie chcę solówy z nią. A ty kurwa suko. Jakaś kurwa, nick kurwa, big kurwa, tits.
Big tits.
Zajebane rozpro. Zajebana to ty jesteś głodem, kurwa, ci cycki na wierzch wychodzą z głodu. Znaczy nie cycki, tylko żylaki. No ja pierdolę, kurwa. I patrzcie, kurwa, kręcić dla was, kurwa, odcinek. Ta suka chodzi, kici, kurwa. No, szmato. Pierdolona, kurwo, idiotko. W ogóle tak to się ma, co nie? Ale wjazd zajebisty, kurwa. No ta szmata jebana, kurwa, chodzi i mi się, kurwa, pluje, ty. Jakiś, kurwa, parzydlak jebany, niech ten paździerz umyje. Dobra, kurwa. Lecim seks, memeku, kurwa, coś tam dokończyłem, co nie? Czy coś tam, kurwa. A jakieś tam gówno zrobiłem. No nie wiem, że jeszcze mnie tutaj będzie śledzić suka, bo ją wtedy dojebie. Dojebę. Dojebę ją, kurwa. Dojebę, kurwa. No. Kurwa, właśnie. Przez tą jebaną misję, kurwa, level wszedł. Wiecie co? Ubiłbym sobie Reapera. Działają te lizanki? Kurwa, lizanka zawsze działała. Chuj, zobaczymy. Jak tam, kurwa? Co tam? Pójdziemy na kawę? O, kolejny, kurwa, los. A przed chwilą sprzedałem, kurwa, za 200 kolorowych pereł. 20 losów. A, kurwa, kolejny los. A tam chuj. O, i złota perła, kurwa. No, teraz, kurwa, se zbiera człowiek. Pereł, kurwa, od zajebania, żeby, kurwa, zrobić tylko na przykład, kurwa, zbroję na +1. Albo nie no, z mieczem to jeszcze źle nie jest, chyba jeszcze go zrobię, co nie? Nie mam niebieskich. To ja pierdolę, wstyd. Kurwa, jak tu handlować? No, kurwa, same redki lecą. No ja pierdolę, policyjny level mam. Ja chcę ripka, ja chcę ripka. Bo ripka swędzi cipka. Ja chcę ripka, ja chcę ripka. Ripka dzisiaj swędzi cipka. Ja pierdolę, zanim ja kurwa znajdę jakiegoś ripa, to w chuj czasu minie. Też nie, spota znalazłem. W ogóle kurwa dzisiaj dwa odcinki będę upał, co nie? Będę upał ten, co przed chwilą nagrałem i ten, co teraz nagrywam. I kurwa będziecie mieli co oglądać, ja będę miał kurwa dłużej wolnego, tak zwany kurwa bezpłatny urlop, kurwa i chuj.
Ole mnie kurwa coś zlagowało. Jo pierdolę. Co za paszlaki. A no dropi mi kurwa te niebieskie jebane chujstwa. Ale kurwa tak dropi kurwa jakbyś się kurwa daltonista kurwa jakiś. Jakby to kurwa jakiś daltonista sobie. Najwięcej to kurwa dropi redek, co nie? Później kurwa masz białe, a na końcu kurwa te szmaty. Kurwa więcej dropi złotych kurwa niż kurwa niebieskich. Ale chuj. Kurwa, ja pierdolę jak mi zlagowało. Nawet kurwa 15 nie ma, żebym miecza zrobił. No i chuj, nie przyjadę tędy, bo kurwa straż celna mi nie pozwala. Straż kurwa graniczna. Ale sobie pojadę na skróty. Będę zapierdalał przez pustynię człowiek. No, przez pustynię kurwa bez piasków. Zapierdalam przez pustynię bez piasków. I chuj. Patrzcie, drop. Co to kurwa? Długie kurwa włosy. Zielone łoniaki plus 8. Dobra, ja właśnie. Kurwa mać. Ja bym kurwa nie wiem co mam robić. Nie wiem kurwa co nagrywać. Ja to pierdolę. Nagram ten kurwa no odcinek, jeszcze te dwa level upy kurwa, jeszcze tego dodrobię tej 15, zobaczymy co runkę mi zrobi. I spierdalam na amnezję. To jest kurwa 13 niebieskich, co nie? 14. 16 kurwa, 17. 17, dobra, uciekamy od tych skurwysynów i chuj, patrzamy czy robi runkę kurwa na jedynkę. A jak nie, to ją kurwa spalę. <clears throat> Dobra, patrzamy kurwa, co nie, bo patrz. Na Chłana trzeba Truciaka kurwa zjem na tym, nie no. Trzeba kurwa 200. Nawet kurwa się nie opłaca. Ale chuj. Na Chłana trzeba 25 kurwa. I się też nie opłaca, bo są mi kurwa po 500 HP. No co zrobię runkę. To się trochę opłaca, bo no do PvP. Chuj spali czy zrobi? Zrobiło. Peace off kurwa. So much. I chuj.
I dobra, kurwa, ja idę zrobić. Wy, nie wiem, idźcie spać może. Kurwa. Późna pora. I chuj. I na razie, kurwa, cześć. Yo, peace you, kurwa.